Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w zasadzie Wam to pokazywałem na live'ach, w innych odcinkach, a tutaj stricte chciałem Wam pokazać, jak zlutować ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, tudzież każde inne ogniwa litowo-jonowe, litowo-polimerowe, ni hamki, ni cedeki, no ogólnie ogniwa. Na wstępie zaznaczam, iż wszędzie zawsze polecanym jest ich zgrzewanie za pomocą, wiadomo, blachy niklowej i zgrzewarki, którą zresztą pokazywałem Wam, jak wykonać. Jednak ja bardzo często, nie wiem dlaczego, ale po prostu też je lutuję po prostu. I jeżeli zastosujecie się do dosłownie kilku rad, które Wam tutaj dam, to nie powinno Wam się nigdy nic stać z lutowaniem ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Najważniejsze to jest to w zasadzie, żeby ich nie przegrzać. Ale zapraszam Was do odcinka i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Mamy tutaj ogniwo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, pozbawione koszulki, aby było lepiej widać jego temperaturę. Do pomiaru temperatury użyjemy sobie kamery termowizyjnej Boscha. Miejmy nadzieję, że to jakoś będzie dobrze widać. Będzie dobrze widać. Pamiętajcie, że ogniwo też troszeczkę od ręki, jak się je trzyma i tak dalej, też się rozgrzeje. Chodzi o to, żebyśmy widzieli, jak wygląda jego ogólnie temperatura. Zapewne będziecie mieli najczęściej do czynienia z ogniwami, które pochodzą z demontażu, z rozpakietowania. I tutaj będziecie mieli ułatwione zadanie, ponieważ widzicie, macie takie kawałki taśmy niklowej, która była dogrzana do naszych ogniw. Aczkolwiek jeżeli macie całkowicie nowe ogniwa, to też nie ma z tym żadnego problemu. Co możecie zrobić dla ułatwienia? Dla ułatwienia możecie dać jakiś kwas, będzie Wam łatwiej. Możecie delikatnie porysować waszą powierzchnię ogniwa, w zasadzie czymkolwiek, wiecie o co chodzi. Delikatnie bierzecie sobie czy papier ścierny, czy nawet cokolwiek, żeby łatwiej Wam się cyna do tego łapała. Niekoniecznie trzeba to robić, ale można. A ja w zasadzie nigdy nic takiego nie robię. Po prostu najważniejsza metoda, najważniejsza rzecz w zasadzie przy takich ogniwach to jest lutownica ustawiona na maksymalną temperaturę i dosyć wydajna lutownica, żeby to ciepło zbyt szybko, żeby lutownica nadążała po prostu z temperaturą, żeby żebyście nie użyli tutaj na przykład grotu S M D, który zaraz wytrąci tę temperaturę i nic z tego nie wyjdzie. O ile biegun dodatni wbrew pozorom jest zdecydowanie łatwiejszy do zlutowania, ponieważ on bardzo łatwo odprowadza temperaturę. Widzicie przecież, że to jest tylko taki, że tak powiem, cycek wystający, od spodu on się wietrzy i tak dalej, więc on zdecydowanie łatwiej jest jego przylutować i żeby nie było żadnego problemu z temperaturą. O tyle nasz biegun ujemny, no to jest w zasadzie nasze już ogniwo. No i tutaj musimy być zdecydowanie ostrożniejsi. E, więc co? Na początek stawiamy sobie to ogniwo. O, w moim przypadku trochę tak byle jak ono stoi. Ciekawe, czy w tym by było dobre. Niedobre.
Dobra. Lutownica ustawiona jest na maksymalną temperaturę. Grot jest, no może nie największy, ale całkowicie da sobie z tym radę. Standardowy grocik. No i teraz tak o. Nasze ogniwo, jak widać, jakie ma temperatury. Od boku zrobię Wam zdjęcie, żeby tego cały czas nie zmieniać, jak wygląda nasze ogniwo od boku. Zobaczcie sobie. Nie jest jakieś gorące, dwadzieścia dwa przecinek cztery stopnia. Także wszystko jest w normie. Ok, a więc przystępujemy do naszego lutowania. Tutaj użyjemy jednak zdecydowanie konkretnej ilości cyny, żeby to w miarę szybko było duże jeziorko i żeby łatwo to było rozgrzać. A więc lutownica na maksa, dajemy cynę, odpowiednią ilość, konkretnie trzymamy przez dosłownie chwilkę. Jak widać, jeziorko jest ładnie już zrobione. No i teraz zobaczmy, co się dzieje z tą naszą temperaturą. Od góry, no wiadomo, że cyna jest gorąca, więc temperatura ma, jest wysoka. Od boku, czy nasze ogniwo się rozgrzało? Tutaj mi ogólnie cyna skapnęła. Zobaczcie sobie poza kamerą, żeby nie było. Poza tym nasze ogniwo, proszę, u samej nawet góry już się wychłodziło, temperatura nie doszła tam praktycznie nawet nigdzie. czterdzieści osiem stopni na samej tej górnej blaszce, czyli tutaj o, gdzie ja to mogę już spokojnie dotykać. A całe nasze ogniwo w zasadzie nie, no, no nic się nie stało. Widzicie, że nie ma żadnej, żadnego wzrostu temperatury. Ech, zróbmy teraz to samo z biegunem ujemnym. W tym przypadku spoko opcją jest jakiś podtrzymywacz do, do naszego ogniwa. No i tutaj lutujemy dokładnie w ten sam sposób. Tutaj nie łudźmy się, że temperatura nie pójdzie. Oczywiście, że pójdzie, ale nie będzie to jakakolwiek wartość, która będzie niszczyła ogniwa. Zabezpieczenia termiczne są ustawione na sto stopni. Ogniwa nierzadko osiągają temperatury rzędu sześćdziesięciu stopni. To jest nic dla ogniwa, więc zobaczymy, ile wyjdzie podczas takiego lutowania. Proszę, tutaj przytrzymujemy. Konkretnie, nawet długo, dłużej przytrzymam niż powinienem, bo już mogłem puścić wtedy, kiedy to mówiłem, ale podtrzymałem troszeczkę dłużej, żeby to ogniwo jeszcze przegrzać dodatkowo. No i teraz zobaczmy wzrost temperatury naszego ogniwa. Mamy dostrajanie czujnika. Chwileczkę. No i proszę. Czy nasze ogniwo jakoś wzrasta jego temperatura? No nieznacznie. Przy końcu może wzrosła. Na samej górze też widzimy, że tej temperatury nie ma nie wiadomo jakiej. Jestem w stanie spokojnie dotknąć tego. Nie jest to w żaden sposób gorące już.
Czy nasze ogniwo zaczyna się rozgrzewać? No, zdecydowanie nie. Dlatego bardzo ważnym jest, żeby robić to zdecydowanie. Najważniejsza cecha to jest zdecydowanie tutaj. Przykładamy naszą lutownicę, jak już dotkniemy, to robimy uparcie to jeziorko i koniec. Czy to jeziorko dobrze się trzyma? Nasza cyna? No, no nie, no nie zdłubiecie jej w żaden sposób już, ponieważ trzyma się, widzicie, dłubie cynę. Jeżeli ktoś by powiedział, że to jest połączenie na przykład złe, no to no nie. W wielu elektronarzędziach też, które dużo pracują i ciężko, używałem tego typu połączeń i to są dobre połączenia. Nie mówię, bo często też sobie po prostu zgrzewam ogniwa. Mam do tego celu zgrzewarkę, w której sobie możemy ustawić czas, przedgrzew i tak dalej, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że większość z Was zapewne będzie potrzebowała jednak lutować te ogniwa, no bo nie każdy ma zgrzewarkę. Chociaż polecam do zrobienia, zobaczcie sobie na moje filmy, szczególnie te takie stare, stare sprzed wielu lat, gdzie pokazywałem, jak zrobić zgrzewarkę. No i teraz odnośnie dalszego lutowania ogniw, no to to już w zasadzie nie ma co pokazywać, bo jeżeli mamy coś takiego, no to wiadomo, przewód do tego przylutować, no mogę Wam jeszcze pokazać, jak to ma wyglądać, aczkolwiek to już jest chyba zbędne. Jeżeli macie do tego, jeżeli mielibyście do tego przylutować jeszcze jakiś przewód, załóżmy, no to co, fajnie jakbym miał, wiadomo, trzeba go oczywiście pocynować, pobielić. Fajnie by było go włożyć w coś sensownego, a nie robić to tak w powietrzu i też niepotrzebnie robię to na tak wysokiej temperaturze, no ale cóż z tym. No i teraz co? Rozgrzewamy jedno, drugie. Przewód nasz jest już przyłapany. Mamy wyprowadzony biegun dodatni z naszego ogniwa. Czy jest to połączenie trwałe? Spójrzcie. Widzicie? Obieram w tym momencie przewód. O! Dopiero używając naprawdę bardzo dużej siły udało mi się to wyrwać. Wcześniej urywając przewód, więc jest to dobre połączenie. W zasadzie wiadomo. Ła! Przypaliłem sobie biurko. Zapomniałem, że lutownica mi wypadła. Możemy to zdecydowanie lepiej też zgrzać, tak żebyśmy tego już nie mogli wyrwać. Powiedzmy tak już głęboko, głęboko, o tak. Zalane już na maksa. Wcześniej przylutowałem to po prostu rozsądnie. Teraz przylutowałem to już na chama. No i w tym momencie już tego byście raczej nie urwali, prędzej urwiecie ten przewód. Zresztą widać, że no nie ma opcji. Przewód se możecie o, oskurować, a to nie wylezie. Oczywiście też musicie uważać, bo tutaj bardzo blisko jest już biegun ujemny. Można dotknąć i zrobić zwarcie.
No i w zasadzie tak wygląda lutowanie ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Najważniejsza rzecz to po prostu mieć świadomość tego, że nie możemy przegrzewać ogniw. Druga kwestia to jest taka, żeby robić to na naprawdę wysokiej temperaturze, szybko i zdecydowanie. Sprawdzona metoda i to nie jest to, że to sprawdziłem sobie na pograniczu miesięcy czy roku, tylko naprawdę na pograniczu kilku lat ładnych sprawdzałem tą metodę, czy coś się będzie działo z ogniwami. E, miałem kiedyś jedną baterię do jakiegoś Boscha zrobioną metodą właśnie lutowania, drugą metodą, e, zgrzewania na tych samych ogniwach używałem i żadna z tych baterii nie wykazywała jakiejś pomniejszonej pojemności czy cokolwiek, po prostu obydwie, e, bardzo dobrze działały. Więc tak, moi drodzy, wygląda lutowanie ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Mam nadzieję, że to pytanie już nie będzie się tak często powtarzało, ponieważ, tak jak mówię, zawsze te lutowania były w filmikach jakieś zagłębione, a nie było nigdy stricte filmiku o konkretnym lutowaniu ogniw osiemset, osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, przykładowo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. No i to tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, że w czwartki, w piątki o godzinie dwudziestej trzydzieści są zawsze live'y. Zapraszam Was również na Instagrama, na Facebooka. Do Instagrama jest poprawiony link już w opisie. No i co? Trzymajcie się, moi drodzy, i hejka do następnego odcinka.